Tomasz Wasilewski, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody dla Polski na wtorek oraz na kolejne dni. W tych prognozach nadal jest chłodne powietrze, które płynie do nas z północy, no i jeszcze silny porywisty wiatr do 70 km na godzinę, który będzie nam dokuczać we wtorek. Są też przelotne opady deszczu, bo to chłodne powietrze jest wilgotne, dlatego prawie wszędzie można spodziewać się pogody czasami mokrej. Nie powinno padać w niektórych regionach, na przykład na Podlasiu, ale także na Mazowszu, czyli w Warszawie i w okolicach, i nie będzie deszczu we wtorek na południu, konkretnie na Górnym Śląsku i w Małopolsce. Natomiast pozostałe regiony będą mieć zmienną pogodę, czasami trochę słońca, czasami więcej chmur i przelotne opady deszczu, a na północnym zachodzie również lokalne burze. Mowa głównie o Pomorzu i Wybrzeżu. Zimno jak na początek sierpnia i jak na lato, tylko 18-19 stopni na północy, do około 20 w centrum i 21 na południu, ale jak weźmiemy pod uwagę porywy wiatru do 70 km na godzinę, to temperatura odczuwalna będzie dużo niższa od tej, którą wskażą termometry. Ciśnienie ma powoli rosnąć. W stolicy na barometrach we wtorek 999 hektopaskali. Tyle o wtorku, teraz przewidywania na kolejne dni. Środa zapowiada się wszędzie z przelotnymi opadami deszczu, a w pasie od Mazur przez centrum po Śląsk także zagrzmi. Temperatura bez większych zmian od 17 do 22 stopni. Również czwartek nie zapowiada się za ciepło, będzie od 18 do 22 stopni, z tym, że tego dnia pogoda się poprawi. Ma być więcej przejaśnień, a mniej opadów.